Cześć! Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak wiadomo, nie ma premiery, więc postawiłam sobie na odcinek liniowy. E, wzięłam sobie megalinię za dwadzieścia złotych. Z numerkiem mamy pierwszym i do tego dwa razy super linię, numerek czternaście i piętnaście, a tutaj o, jedyneczka się nam wyłania. Także trzy dyszki wkładu i będziemy sprawdzać, czy coś nam się zwróci. W połowie naddrapane wszystko, jeszcze nic nam się nie ułożyło, więc jedna wielka niewiadoma. No to co kochani, zostawiamy łapeczki, subskrypcje, komentarze i zabieramy się za drapanko. I przybliżamy siup, żeby było ładnie widać. No i drapiemy sobie dalej. I co my tu mamy? Diament teraz szukamy. I szukamy tego diamentu, czy tu jest? Nie, diamentu nie mamy. No to następny symbol to korona. Czy my tu gdzieś koronę uświadczymy? No i zasłaniam. Nie, korony też nie ma. No, ciekawie. Dalej mamy słoneczko. Teraz drapiemy numerek czternasty, kochani. Tu jest słońce. I tylko raz. Ok. No to popcorn. Popcorn jest tutaj. Tu jest popcorn. Tutaj jest popcorn. I tyle. Dobra. Następny symbol to wiatrak. Tu jest wiatrak. Tutaj jest wiatrak. I tyle. Dalej mamy klapki. I szukamy klapek. Tu są klapki. I tyle. Dalej mamy łódź. I szukamy łodzi. Tu. I tutaj jest łódź. I tyle. No to teraz kwiat. Nie ma kwiata. Dalej księżyc. Chyba będzie pustakowo, kochani. Tu jest księżyc, tu jest księżyc, tutaj i jeszcze jeden tu. I dwa ostatnie symbole zostały. Mamy teraz arbuz, który nam tutaj chyba nie występował, z tego co pamiętam. Nie ma, tak? I ostatni symbol to podkowa. Podkowa gdzieś tu była, ale ona nam linii nie zrobi, kochani. Tutaj i tutaj. Tak, ale mamy pustaczka, L B T, kontrolne. No to bierzemy sobie drugie linijki z numerkiem piętnastym i lecimy dalej. Teraz będziemy szukać księżyca. I szukamy, czy ten księżyc tutaj gdzieś jest. Tutaj nie mamy. Następny symbol to łódź.
Tutaj jest łódź. Tutaj jest łódź. Tutaj jest łódź. I tyle. Dalej mamy słońce. I słońce jest tutaj. Tu jest słońce. I tyle. No to dzwon. Dzwon jest tutaj, no to może rolki wpadną. Jeden, jedyny. No to słoń. I szukamy słonia. Brak. No to może kwiatek. Tu jest kwiat. Tu jest kwiat. I tyle. Dalej mamy serduszko. To dla Was serduszko, kochani, że mimo tych pustaków dalej ze mną jesteście, oglądacie. Tutaj i jeszcze tu. Ok. Dobra. Dalej mamy znaleźć kości. Kości, kości, kości. Tu są kości. Tutaj są kości. No to leżaka nie będzie. I tutaj są kości. I jeszcze tu jedna. Ok. Dalej mamy klapki. Tutaj są klapki. Tutaj są klapki. I jeszcze tutaj, no to nie, to leżak za dużo by nam zrobił. Przedostatni symbol to czapka. Czapkę mamy tylko tutaj, na dole. I ostatni jest arbuz. I czy mamy tutaj w ogóle arbuza? Nie ma. Pusta. Druga pusta. N Y A. Kontrolne. No to bierzemy się za ostatni szansę zdrapkę. Za megalinię. Tu jeszcze nic nie mamy, kochani. Jak widzicie. Tak średnio na jeże to wygląda. No, zobaczymy. Pierwszy numerek często potrafił dawać fajne wygrane. Zobaczymy, czy tym razem. Motyl. No ja liczę, że tak, bo tak dzisiaj na pusto wyjść. No to nie za fajnie, nie? Szukamy motyla. Nie ma motyla. Odleciał, odfrunął. No to szukamy liścia. Gdzieś tu liście bodajże były, jak dobrze pamiętam. Tu liść, tu liść, tutaj dwa liście, tutaj liść, tutaj dwa i jeszcze tutaj jest liść. Dobra. Dalej mamy prezent. Tu jest prezent, już na górze nie ma. Tu jest prezent. Tutaj jest prezent. I byłoby na tyle. Dobra. Dalej mamy sakwę. Sakwy dwie są tutaj na górze. Tu jest sakwa. Tu jest sakwa.
Tu jest sakwa. I tyle. Dalej łódź. I szukamy łodzi. Tutaj jest łódź. Tu jest łódź. To może rower. Tu jest łódź. Tu jest łódź. Tutaj, jeszcze tutaj i jeszcze tu. Chyba wszystkie. Coś mi się tak brzydko zdrapało. Dobra. Następny symbol to klucz. Tu jest klucz. Tylko jeden, jedyny na całą zdrapkę. No to cytryna. Cytryna, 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 cytryna. Tu jest cytryna. Też jedna, jedyna. No jak tam będziecie tak po jednym cedzić, to już ucedźcie takiego konkretnego tego jednego symbola, co? Kłódka. Był klucz, tutaj musi być kłódka. Nie ma. Nie ma kłódki. No to arbuz. No dajcie tą linię, nie bądźcie mędy. Brzydkie te zdrapki. Ostatnio takie robią masakra jakaś. Pusto. Nawet zwrotu nie idzie utrafić. No ale cóż zrobimy, jak nic nie zrobimy. Dalej mamy kości. Tutaj są kości. Okej. Szminka. To jest szminka jedna, jedyna na całej zdrapce. Super, świetnie. Winogron. Noż dziady jedne wszystko tak omijają, aby tylko nie dać, no. Zwrot chcę, nic więcej. Masakra z nimi. Przedostatni symbol. Korona. Korony to ja tutaj nie widziałam, więc drapię sobie od razu ostatni. Pióro. I szukamy tego korony i pióra, chociaż korony tu nie było, no ale niech będzie. Pióro jest tutaj. Pióro jest tutaj. I mamy ewidentnego, kochani, pustaka. W bonusie świnia za stówę. I znowu kolejny odcinek na pusto. Normalnie tragedia. Nie będę tego nawet komentować. No ale trudno. Nic nie zrobimy. Raz jest tak, raz jest inaczej. U mnie więcej źle niż dobrze, ale myślę, że w końcu, w końcu i do mnie to szczęście przyjdzie. Także dziękuję Wam, kochani, za to, że byliście. Wszystkiego dobrego. Widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Buziaczki. Pa, pa, pa.